Kilka godzin temu powiedziałeś, porównując Renault rzekomo do BMW Sauber, że to zupełnie inna kultura pracy. Na czym polegają te różnice?
Ogólnie sądzę, że każdy kraj ma jakąś tam swoją kulturę i obyczaje. Wiadomo, że Polacy słyną z jakichś tam cech, Niemcy z innych, Anglicy z innych. Dlatego też zmieniając zespół, zmienia się praktycznie wszystko. Zmieniają się twarze, które widzisz na co dzień, zmienia się rodzaj, system pracy, kultura pracy, zmienia się bardzo wiele czynników, szczególnie w takim sporcie jak Formuła 1, który jest bardzo techniczny, który jest tak naprawdę wszystko to, co się dzieje z bolidem, czy też poza bolidem, jest notowane, jest bardzo dużo reportów, dlatego też wszystkie informacje, które sobie przekazujemy, też na przykład mają inny styl. Nie określam tutaj, który jest lepszy, który jest gorszy, tylko po prostu jest to, sądzę, automatyczna i naturalna cecha, zmieniając zespół na zupełnie inną narodowość, na innych ludzi, zmienia się tak naprawdę wszystko.
Kanał F prowadzicie jako ostatni zespół z tej ścisłej czołówki. Być może, tak mówi główny inżynier na Grand Prix Belgii. Spodziewasz się, że to wam da jakiegoś takiego wyjątkowego kopa i poprawi osiągi na torze?
Znaczy, umówmy się tak, że kanał F, jeśli działa w 100%, daje bardzo dużą przewagę. Sądzę, że jest bardzo mało bolidów, które na dzień dzisiejszy ich kanał F działa zawsze w 100%. Jest to bardzo skomplikowany i bardzo specyficzny i bardzo czuły system, który wystarczy na przykład zmieni się kierunek wiatru i już może nie działać w 100%. Miejmy nadzieję, że kiedy uda nam się go zamontować, on będzie przynajmniej działał w jakimś tam dużym procencie i na pewno nam pomoże. Jest to jednak w pewnym stopniu złoty środek, ponieważ można w ten sposób dać maksimum docisku aerodynamicznego, czyli mieć dużo większą przyczepność po zakrętach i nie mieć żadnych oporów na prostej. Oczywiście opory są, ale zminimalizować je w znacznym stopniu, co daje dużo lepszą nie tylko prędkość maksymalną, ale też dużo szybciej się przyspiesza i są dużo mniejsze opory.
Testowałeś ten system? Ten ruch kolanem to jest coś naturalnego, czy to wymaga jakiejś specjalnej uwagi?
Sądzę, że różne są możliwości operowania nim. Na dzień dzisiejszy nie sądzę, żeby ktoś używał kolanem, może jeden zespół. Większość po prostu robi to dłonią, ręką, czy też ramieniem, czy też łokciem. To zależy po prostu od miejsca. Jako że bolid nie był zaprojektowany pod ten system, oprócz tak naprawdę McLarena nikt nie wystartował, nie zaprojektował bolidu pod ten system. Trzeba jakoś znaleźć miejsce, a tego miejsca jest bardzo mało, ponieważ bolidy nie są budowane z myślą o tym, żeby były wygodne, tylko są zbudowane o tym, żeby były jak najmniejsze i jak najlżejsze. Dlatego też w zależności od tego, gdzie znajdziemy miejsce, tam go umieścimy.